Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne kruche ciasteczka pierożki z nadzieniem truskawkowym. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będą nam potrzebne dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250 ml, 125 g zimnego masła, czyli trochę więcej niż połowa kostki, jedno jajko, 2 łyżki cukru pudru, 1 łyżka kwaśnej śmietany, pół łyżeczki proszku do pieczenia oraz pół szklanki gęstego dżemu truskawkowego. Bierzemy dużą miskę, przesiewamy do niej mąkę, proszek do pieczenia, dodajemy pokrojone w drobną kostkę masło, dosypujemy cukier puder, mieszamy, dodajemy jedno jajko oraz śmietanę i zagniatamy ciasto ręką. Ciasto jest gotowe. Ciasto zawijamy w folię spożywczą i wkładamy do lodówki na około 30 minut. Kiedy ciasto jest gotowe i dobrze schłodzone, wyjmujemy go z folii. Blat lekko podsypujemy mąką i rozwałkowujemy ciasto na grubość około 5 mm. Teraz bierzemy szklankę i wycinamy koła. Teraz na środek każdego kółeczka dajemy jedną łyżeczkę dżemu. Sklejamy tak jak pierogi.
I odkładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. I tak przygotowane ciasteczka pierożki truskawkowe wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około 15 do 20 minut. Ciasteczka gotowe, pozostawiamy je do ostygnięcia. Gotowe ciasteczka układamy na talerzyku i możemy je oprószyć cukrem pudrem. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.